Pomóc ci repotam coś skrobać?
Już nie.
<laughs> Może. Ej, ale te talerze możemy w sumie o jeden trochę dalej chyba przesunąć. Nie wiem, jak będzie lepiej.
Zobaczymy.
A to potem.
Macie, i wy się bawcie resztę, co nie?
Musisz to pierwsze ujebać.
Jak ty się wyrażasz?
Przepraszam. Gościu, co ty tak brudzisz?
Daj więcej gości.
Pojebało cię?
A ty znowu się wyrażasz, jak nie powiem co.
Aha, ty nagrywasz.
Nie. Skądże?
Widziałeś tą prędkość?
Znaczy,
Agnieszka też nagrywa, nie żeby coś.
No. Ale mną się nikt nie przejmuje.
No właśnie.
bo chyba jest takie coś, że masz monetyzację, dopóki nie będzie e, sześćdziesiąta sekunda odcinka?
<laughs>
Nie wiem. Ja potrzebuję mopa.
Dobra, ja to będę sprzątać, tym się nie przejmuj, ty po prostu rób y, z myciem.
Czekaj, ja dosłownie przed końcem czasu wezmę dodatkowych. O. Ej, ale pizzę się o wiele łatwo robi. Ja myślałem, że tak ciężko.
Ej, nawet chyba mniej bruzu, nie wiem, bo takie wrażenie odnoszę.
No.
No, w sumie jakby nie patrzeć, cały czas dajesz im to samo. No, ch- chyba że zaraz się zacznie takie, że niektórzy będą chcieli na przykład bez sera czy coś.
O Jezu.
A weź. Blat.
Talerze!
Stół jadalny biorę od razu.
Talerze możemy wziąć?
Ale talerze na razie nam chyba nie brakuje.
Wiesz co, nie, da, ulepsz sobie, ulepsz na talerze.
Ale tu damy obok.
A i weź to, co my ulepszyliśmy, nie?
A jak się ulepsza?
Siup. Misiu, misiu.
Eee, to trzeba ulepszyć. Coś ulepszamy, czy? Nie.
No, ej, nie ule-, ul-, dałem do ulepszania.
Nie dałeś, bo nic nie mogę ulepszyć.
Ale żal. Aż ja spróbuję.
No patrz, no dajesz. O, nic się nie dzieje.
Ej, faktycznie nie da się.
Dużo pizzy potrzebujemy.
Prawda? Kto by się spodziewał, że dużo pizzy.
A, dobra, wzięłaś kawałek, okej.
A tutaj.
Ej, weź to, weź ten talerz.
No, czekaj.
A wiem, co już muszę zmienić tutaj u siebie.
No.
Żeby szybciej mi to szło. Muszę po prostu jeden blat dodatkowy mieć albo zmienić. Ja już trzecią pizzę lecę. I weź jedną pizzę, bo tam dostała taka jedna niedokończona.
Dobra, tylko potrzebuję talerzy.
Kawałek.
Dobra, idę myć, idę myć, idę myć.
E, dobra. No rusz się.
Aga, szybko tam.
Ej, dosłownie przed końcem czasu opłaca się y, po prostu zamówić kolejnych klientów.
Mm.
No.
Ej, ja wydrukowałem trzy pizze i to mi starczyło.
To idź gotuj.
A, jeszcze... Nie, zabra- idealnie wystarczy, patrz. Cztery kawałki. No, bierz naczynie. I... No, chodźcie z pizzą ktoś.
Dobra, już idę.
<laughs>
Ile?
Dobra, to niech Klaudia idzie.
Pokrój to! Pokrój to! Pokrój!
Ale ty to możesz przy w tym talerzu, jak trzymasz talerz, możesz kroić.
No.
No bo...
Trzy pizze wystarczyły, jak już powiedziałem. Dobra, mam pierwszą gwiazdkę Michelin.
Ale myślę, że powinien i tak ktoś zawsze siedzieć na tym zmywaku i zmywać. Okej. Biurek możesz używać tylko raz dziennie. O,
Biurek? Znaczy?
nie wiem. To nie jest to, co ty teraz?
Biur badawczych.
Nie wiesz?
No ale my i tak używamy raz dziennie.
Aha. To nie wiem.
Dobra. <laughs> Biurka. Dobra, macie tutaj lepszy zmywak.
Ser tam masz?
To jest ten szybszy, nie? A tutaj odsuń się.
Piekarnik.
Ja chcę blat, ja chcę blat.
To to takie śmietnisko jest w sumie.
I zlew.
W tym pomieszczeniu, jakby nie patrzeć.
No, masz trzy zlewy.
Sama jesteś syf.
A ten zlew jest szybszy? Ten tutaj co teraz ma?
No, po dwa razy szybszy, nie?
No.
A, no chyba tak.
To, to serio żałosne.
Lecimy! Au. Co jesteś żałosna, żałośniaku? E, musimy blat ulepszyć przede wszystkim.
Ej, bo jakiś X mi wyskoczył. Jakiś X mi wyskoczył.
Ej, faktycznie.
Jaki X?
W ulepszaniu.
Aha, że nie możemy użyć tego biurka badawczego.
<gasps> Aha, to o to chodzi.
Ale że jak raz dziennie? Czyli, a ulepszyliście już ten, ten blat? W sensie użyliście?
Ej, a jakbyś mogła tutaj
Mhm.
Ej, halo, pytanko.
wziąć jeden kawałek. No teraz ulepszyłam, no.
Powiedzcie. Dobra.
Ty idź tam na zmywak, a nie kradniesz mi klientów.
Dobrze. Ej, co to jest?
Szkoda, że to masz tam nie ma.
To się samo myje, ale beka.
Ale wolniej pewnie, co nie? No.
No bardzo wolno.
Ej, ja do, to dosłownie jestem najlepszym piekarzem teraz. W ogóle. Patrzcie, ja już trzecią pizzę będę robił.
Ej, może ja to wam przyniosę więcej osób, co?
A kurwa.
Co ty przeklinasz znowu?
Przepraszam, ale po prostu to jest tak ciasno.
Jak ciasno, tyle miejsca jest.
Ale my się nie mieścimy, proszę. Tutaj.
To schudnijcie. Znaczy co?
Ciekawe, czy mogę suche naczynia kłaść na tym. A nie.
Nie, tylko brudne. No, chodźcie. Bierzcie ktoś.
Przyjdzie tu ktoś?
Tur, tur.
Super, dziękuję.
Ej, mi idzie to coraz szybciej normalnie, nie? Jeszcze jakbym sobie ulepszył blat, co nie? To już w ogóle.
E, Klaudia, potrzebuję tutaj ciebie.
O Jezus Maria. No, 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 brudne rzeczy. O kurwa, no, no ale kurde.
Ej, mam adidaski, patrzcie, jaki teraz jestem szybki.
Ja wychodzę na pole w międzyczasie. Nie mamy, nie mamy brudno, bo ja sprzątam. Zaczynam.
Ale ja w kuchni jestem jeszcze szybszy. Bru. Zag, Zygzak Zygzak McQueen normalnie. Dobra, jeszcze ostatni klient zaraz. Aj, kurde, akurat znikło. Ale jestem wolny tutaj, patrzcie. Dobra, sorry, ja nie mogę tutaj być. Jestem zbyt wolny.
Mogę posprzątać chociaż.
Iu. Ja deska mi się delektuje.
No i chodź tu do mnie.
Siup, kolejna pizza. Ej, jednak te pizze są mega łatwe. Lecimy je cały czas.
<laughs>
Nie.
<laughs> A zawsze się starałem przed pizzą.
Kurde, brakuje mi tego mopa. Hmm.
No to to zwykle ekskluzyw.
Okej, dałabym jako formalnie.
Eee, a w sumie możemy dla nowości jakby, nie?
No można, no, żeby spróbować.
Bo oni wtedy nie będą...
Aguś, chodź szybko! Szybko przez Aguś kucharza. <laughs> Kelnerko w stroju kucharza.
<laughs> Tak?
Wazon.
Nie, po prostu
Mhm. O, jak ładnie!
Dobra, i co jeszcze dajemy? Wazon. Dawaj znowu te dwa krawaty. Pewno
A czekaj, dwa krawaty tam masz? No w sumie fontanna koło fontanny, czemu nie?
Ej, jakbyśmy wzięli na przykład abstrak... O, też może. <laughs>
A mogłeś ulepszyć chyba.
Czekajcie, czekajcie. Mam tu wazon za jeden, a ty ma, macie tam jeszcze coś za jeden albo dwa?
Mogłeś ulepszyć. Mogłeś ulepszyć.
E, no, jest za jeden. Abstrakcyjna lampa.
Dobra, lecimy.
Co mamy w Tu, aha!
Gdzieś to trzeba dać, położyć.
E, stół mamy! Z nakryciem.
To można dać tutaj.
O, fajnie, to musisz... Musisz... Yy, w sumie dobra, czekaj. Dobra, to ubierzmy. Bierzmy go.
Gdzie to dajemy?
I dajmy go tutaj po prostu. Tylko nie da się go obrócić.
Tutaj jest większy bałagan.
Czekaj. Yy.
Witam w mojej kuchni.
Ej, nie daliśmy nic do ulepszenia, nie?
Nie.
Zapomnieliśmy. Trochę smutek, ale dobra.
Przez tą lampę nie można odbierać z drugiego stołu.
Kurde.
Już powiem ci robot trochę. A to powinno być z drugiej strony to krzesło, czemu tak nie?
Że co, nie można? Aha, nie, możecie tak pod kątem, wiecie?
No.
Pod kątem. Musicie przytrzymać lewy i prawy jednocześnie wtedy. Znaczy góra i prawy.
O Jezu, jak brudno.
Co ty myślałaś?
Ej, kto mi zjadł krawat?
Jesteś...
Jaki zjeb? Kto mi zjadł?
Nie, bo tam się brudziło. Gadałem o tym.
Stary, a ja nie miałam innego. Czaisz to? Okej.
Uuu.
Kurde, no bo ja chcę to wysprzątać, ludzie, nie blokujcie mnie, proszę.
I need...
Się w sumie na pizzę fajnie było w cztery osoby.
I need talerze.
<laughs> Przebiorę przecież.
Przecież tu możesz zostawić, nie? Dobra, mam jednego.
Właśnie jak ja...
Chodźcie, bierzcie to coś.
Dobra.
Bierzcie pizzę. Szczerze, nawet nie chce mi się być tam na kuchni, bo nie mam nic do roboty. Pierwsze muszę.
Jeszcze tego drugiego. Ja jestem jeszcze dalej znowu. Ty, tu można to kłaść do talerza?
I kawałek ktoś bierzcie. Bierzcie kawałek.
Zapomniałeś, że to ten stół.
Tak. Dobra, mamy gwiazdkę.
Co? Już druga gwiazdka i szybko to w sumie przeskoczyło.
No. Ej, zacznijmy w ogóle. O.
O nie!
Okej,
<laughs>
Chcesz, chcesz pieczarki?
okay, krojone, krojone pieczarki.
Na pewno?
Pieczarki, pieczarki, no. Dla ciebie pieczarki, będziesz miał przynajmniej co robić.
Tylko nie, ja wam daję pieczarki, to wy będziecie dawali pieczarki.
Chyba cię postrało.
Bo ja muszę na każdy kawałek osobno, nie mogę tak całościowo chyba na pizzę.
Zobaczymy.
Czy mogę przyjąć zamówienie? Dobrze, Rafał. Nie spodziewałby się, chcą pizzę z pieczarkami. Musimy patrzeć, czy chcą z, czy bez. Jaka faza. Albo pieczarki, pieczarki daj tam.
No tutaj będę dawał z- niżej.
Aga, ale on z pieczarkami.
O, nie wezmę tej pieprzonej pieczarki.
Serio?
<laughs> Nie, czemu ty...
Ty, ja muszę dać... Czekajcie.
Ty no, pieczarki tam trzeba dać.
Czekajcie. Czy to jest zdania z sery, ja muszę dać pieczarki?
<laughs> Czyli to ty masz się z tym bawić.
Tak!
Ej, bo nam ucieknie.
No, dobra, czekaj. Ja już wam dam zaraz.
Par- Rafał, szybko! Rafał!
Piecze się, no co ja mam poradzić? Co jest?
Dobra, ty się nim zajmiesz, a ja się zajmę
Czemu się...
Aga, ty pieczarkami, ludzie, nie zesrajcie się.
resztą.
Dobra.
No weźcie tą kawałek, mam pizzę!
Nie, ale nie to, no.
No weźcie kawałek!
Daj mu to.
Biegnie go! <laughs> Ty zdążysz! Jest! Dobra, ale...
Sorry, sorry, nie ma talerzy.
Nie wiem.
Gdzie to?
No nie mogę wyrzucić! Ej, dobra, może ten będzie chciał, może ten będzie chciał, może ten... Wypchaj się, gościu!
Daj drugiemu tamtemu, nie wiem.
Dobra, chodźcie do kosza, Boże.
<laughs>
Aha.
Ej, bo on tam umiera, on tam umiera, w sensie wiecie, o co mi chodzi.
Talerz! Daj ktoś talerz!
No, on za to no weź mu to, weź mu to, bo ja. Aga, weź mu
O Boże, ale patologia.
<laughs>
to mu, weź, weź, weź tą, weź tą, weź tą. Weź tą, Aga. Weź tą ze stołu.
Co?
Yeah.
Co się stało?
No, Aga, weź tą ze stołu, tą tutaj, temu gościowi, bo on ma inną. Nie, co ty robisz?
Ja, Aga, co ty robisz?
A, dobra. <laughs> Okej.
Nie, no nie uda nam się chyba. A nie, dobra. No kurde.
Niech mi ktoś weźmie to, please. Dzięki.
Pieczarkami chcę, dobra.
Gościu, nie zesraj.
No cóż, ważne to praktyka, nie?
Tak.
Ja już tam lecę do niego.
Chodź tu.
Tu macie zwykły kawałek tu u góry jak coś.
Co się stało, że tak mało talerzy nagle się wydaje?
Ja nie wiem czemu.
No bo nie wiem, dajcie może klientom, co? Bo cały czas jeden talerz był na blacie, jeżeli o to wam chodzi na przykład.
<laughs> To lekka kraksa, czekaj, bo on za tą inną.
No, trochę wam tutaj... U góry chyba chłop tutaj nie ma co jeść.
Mopa, czekaj, mamy mopa. Właśnie.
Kurde, cały czas mi się mylą przyciski.
A, zapomniałam, że to jest ten stół. Dobra.
Aha, no faktycznie też zapomniałam o tym.
Oj, tam narzekacie, nie jest źle. Ten stół jest mega fajny. Dobra, ciasto trzeba zrobić. Siup, siup, siup. Jak za Polskę w czterdziestym, nie, nie powiem którym.
Czemu ja tak szybko chodzę w ogóle? Bo faktycznie miała te Nike.
Ja, ej, ja mam Nike, ty nie masz, nie?
Chyba że jest po prostu śliska podłoga, bo umyłam.
E, Klaudia, chodź.
O, czekaj. Zaklinowałam się, czekaj. Gdzie ty chcesz tam iść do nich? A to jest ten jeden stół.
A, faktycznie. <laughs>
Woman. Buongiorno, moi kochani.
Musimy mieć więcej tych takich stołów, bo one są fajne.
No.
Ej, patrz, nie wejdą tam, nie wejdą, widzisz? Czekają, nie mogą tam wejść.
Ej, faktycznie.
Faktycznie.
A nie, teraz weszli, patrz, co ty gadasz?
Ale nie wiem, nie wiem czemu, stary, ja tego nie rozumiem.
Może po prostu stali...
E, za dużo może, nie wiem, oburzyli się, że były brudne talerze.
Nie wiem. Ią, no po kuchni, ią, jak wyścigówka, ią.
O, wypchali mnie.
Pizza dostawa, zapraszam serdecznie.
Mopem trzeba przyjechać.
E, może byś pomogła jej z tym.
Mopem przyjechać. Nie ma się za robotę.
Spokojnie, daję radę.
Ale nie wiadomo po co myję talerze, jak dopiero po pracy sobie pomyję, no.
Dobra, ja sobie przyjadę. Patrz. O kur... No i na co czekacie? Jesteście głupi. Jak tu jest ślisko, to tu gdzie żygają, to na to.
Nie wiem, co tam robisz.
Ej, bo nie ma talerzy położyć, a to się nie myje.
Macie to dwa talerze tam.
<laughs>
To, to z lewo mogłaś dać tutaj.
Aha, faktycznie tam jest złe. Sorry, bo nie mam gdzie brudnych talerzy dać.
Jeszcze...
No ej, masz tam przecież stojak na te brudne talerze.
Nawet ja ci tam dałam.
Aha, zapomniałam o tym.
Ej, bo ich niecierpliwią, dlaczego?
No bo nie mogą wejść.
Bo jest usypiony
No, do tamtego ostatniego nie mogę niestety.
sześćset czy dziewięćset.
Dobra, idę z talerzami czystymi.
Dobrze, ale coś co by się jednak sprzedało? Umyć podłogę.
Tam gadasz, że co? Że facet nie może?
Jaki uciek, jak lata.
Ej, bo ci się coś tam spali.
Nie, to cały czas przecież tak jest.
Ej, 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 weź jakiś talerz z tego stołu. Dobra, ja nie wiem, co oni odpierdalają. <laughs> Wyszło.
A co w drzwi nie umie trafić, dlatego wychodzi z restauracji.
Bo się po prostu wkurzyłam. A dajesz sobie radę z tymi zamówieniami tam?
Tak.
Tak, mamy stojak na brudne naczynia.
No bo zapomniałam o tym, dobra? Więc myj się.
W sumie nawet nie trzeba już myć. Ja.
Bier.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Nie wiem, czy ten stojak... Wiesz, już wiem, jak przełożymy ten stojak. Mam pomysł.
Po prostu dajmy go bardziej na środek, tutaj w tym miejscu damy, nie?
Nie, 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 ja mam inny pomysł. Zobaczysz, że jest lepszy.
Już się boję.
Tak chcesz grać? A oni, oni będą w stanie tu przejść tędy? Tędy?
Będą? Chyba?
Nie wiem, ja bym nie ryzykowała.
Zawsze możesz, patrz, zawsze możesz... A nie, nie możesz.
To przełożymy... Czekaj.
No możemy zrobić, patrz, że... Czekaj, że to... O Boże... A!
To też mi przeszkadza. Nie może ich dopuszczać.
Jak? Nie, patrz, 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 w ten sposób. Tu, o.
Bo...
Tu dostaw to. A, tylko nie wiem, gdzie teraz. E, <laughs> nie, ten mopa, ej, tego mopa stąd weźmy.
Aga...
I dajmy go w...
No.
Zamiast... Nie wiem.
A tak też, żeby był dość, w miarę blisko, że nie trzeba było latać.
Tutaj. Tutaj może być jeszcze? Czemu wydaliście sobie tyle talerzy tutaj, skoro i tak nie nadrabiacie z talerzami?
No, myślę, że tak.
Ale Aga pasuje nam.
Dobra, czekaj.
Kurde, weź odłóż. Weź tam.
Dobra, lecę.
Ej, czemu oni są wybredni do tych stołów? Co jest?
Wiesz co, mogą po prostu chyba tylko... Nie, a może dwie osoby tylko jednocześnie mogą tak siedzieć obok siebie. Czy wiesz, stół na dwa jakby, nie?
Ja nie mam pojęcia. Myślę, że mnie to bulwersuje. No i co ty tam stoisz?
No weźcie te...
Kurwa, no biorę. Sorry. Mówiłam, żeby te talerze tutaj dać, to nie.
Tu już skończyli się wszystkie talerze? Ej, bo nam chłop stoi! Ty przepuść mnie!
A bo sprzedać mopem, sprzedać mopem.
Gdzie jest? O, to jest. I jeszcze mam te buciki z szybkości, nie? Adidaski zwa... Nie.
Dlatego masz le lecieć mopem.
Dobra, bierz ktoś grzybową.
Gdzie? Dajemy.
Tu.
Jezu, nie lubię tych drzwi. Co robi?
Idź stąd. Nie wracaj.
<laughs>
Żebyś nie lubiła swoich klientów? Ej, w ogóle tam...
Tak, bo sypią.
Ja, bo ja czekam przy ludziach, przy stołach, żeby powiedzieć oj, tego.
Ej, widzicie?
<laughs>
Teraz o wiele łatwiej jest. Czekajcie.
O nie, zawsze będzie trudno dostać do gościa.
Co to za budzik był?
Nas się pytasz o tobie tam, Zuju. No.
Nie ogarnęła Klaudia.
Jest. Wiem, że za zawsze kelnerzy mieli kosę z kucharzami.
Dobra, to upieczone jest. Do wydania tylko. Teraz to wydajmy. Pieczmy znaczy.
No cóż, jeżeli Rafał by był serio kucharzem, na pewno miałby kosy, jak on się tak drze. Chociaż teraz jest...
Ja się nie drę, nie to.
Jesteś teraz w miarę spokojny.
Nawet
Ostatni odcinek z T M-em to dopiero <laughs> było.
Spoko loko. Dobra, wiecie co, bo ja tu nie mam gdzie pizzy dawać już, nie? Ja stwierdzam, że nawet niech zaczeka.
to pomóż Agnieszce ten. Pomóż Agnieszce.
E, e, czekaj, tu będzie brakowało chyba jeszcze jednej z grzybami. Tak, tak, odpaliłem. Dajesz sobie radę, Aga?
Tak.
A ja nie potrzebuję już dodatkowej pizzy. Trudno, S-gamę. <laughs>
Jezu, ale my dobrze jesteśmy w tą grę. Proszę się.
No, nie to co wcześniej, że nam ludzie cały czas czekali, nie?
No.
Agnieszka, radź sobie tu.
Dobra.
<laughs> Radce, radce sama.
Bo oni kur...
Nie, szczerze, póki mam talerze, to mi zajebiście to idzie.
<laughs> Okej, póki są.
Masz. Ej, ty lepiej uważaj, żeby nie było za dużo talerzy, nie? Oj, zwalałem tej zwykłej pizzy.
Ja.
O kurde, czekajcie już chwila.
Na dole gościu czeka. Ej, bo gościu tam wychodzi. Ja się śmiałeś z tego podnośnika.
Y, I need talerze.
Ale są na tym w środku, tam dalej. O, tu masz jednego, weź ze zmywaka. A dobra, tam też możesz, no. To jestem w dupie, teraz wiem, gdzie to położyć. Help me. Ty, ja mogę mieć z talerzem w ręce. A weź talerz.
Masz, odłożyłem ci.
Dobra, guys, ale to, że jest brzydka pogoda, to nie jest moja wina.
Ej, lepiej dla nas, bo wtedy więcej ludzi przychodzi. Przecież.
No guys, no już biorę wam te talerze, kurwa. Znaczy, kurde, nie zesrajcie się. No, Rafał, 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 pomocy. Weź tego. Kurde, gdzie ja mam teraz położyć?
To nie wiem, to patrz na, na to, co robisz, nie? Dobra, już nie potrzebuję.
No dawaj, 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 dawaj.
Mm. O, nie ma tego myć.
Coś ty zrobiła. Dobra, ja to wezmę.
Nie wiem. Rafał, to trzeba brać. Rafał, Rafał, weź.
O nie, nie mam. Nie mam!
O nie, ten, ten talerz!